Japoński przedstawiciel segmentu D, który cieszy się całkiem niezłymi opiniami o swojej niezawodności, jest ciekawą alternatywą, na przykład dla Passata czy Mondeo, a można go kupić już nawet za niecałe 10 tysięcy złotych. Mazda 6 pierwszej generacji. Dziś przyjrzę się wyposażeniu, polecanym silnikom, czy na przykład kosztom eksploatacji. Wy pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, koniecznie kliknijcie w dzwonek, aby nie przegapić kolejnych filmów. A my zaczynamy. Mazda 6 produkowana była w latach 2002-2008 i zastąpiła model 626. Trzeba przyznać, że jak na tamte czasy to jej sylwetka jest bardzo atrakcyjna, a jednocześnie nieprzesadnie odważna. Chociaż w stosunku do 626 to i tak istna rewolucja. Muszę przyznać, że nawet dzisiaj może się ten samochód podobać. Widzimy charakterystyczny grill z chromowaną wstawką, wyraźne przetłoczenie na masce. Niestety, patrząc z boku, bardzo często, szczególnie na nadkolach czy na progach, zobaczymy także ogniska rdzy. Teraz, 17 lat po premierze, większość modeli na rynku wtórnym będzie miała już porobione wyprawki. Szczególnie zwróćcie uwagę przy zakupie na to, żeby one były zrobione chociażby przyzwoicie. Ale problem rdzy w tym modelu był obecny od samego początku. Z tyłu lampy z tym srebrnym wnętrzem. Dla mnie bardzo źle to wygląda, chociaż to jest oczywiście kwestia gustu, chociaż wydaje mi się, że wiele osób dzieli to zdanie, ponieważ można spotkać egzemplarze z zamalowanym własnoręcznie wnętrzem po prostu na czarno. Czas zajrzeć do środka. Dodam jeszcze, że ten samochód przeszedł lifting w 2005 roku, a dostępny jest w trzech wersjach nadwozia: kombi, liftback oraz sedan. Tutaj też nie możemy narzekać. Wyposażenie w większości egzemplarzy będzie bardzo bogate. Od razu rzuca nam się w oczy składany ekran nawigacji, która teraz już nie będzie za bardzo przydatna, bo jest bardzo nieaktualna. Ale są tacy eksperci, którzy wstawią Wam tutaj na przykład jakiś tablet. Można go też regulować i pochylać. Poniżej mamy ekran z informacjami na temat radia czy klimatyzacji. Konsola centralna w takim srebrnym plastiku, który trzyma się całkiem nieźle mimo 17 lat. Tutaj takie trzy nawiewy. Może dla niektórych one będą wyglądały trochę staromodnie, ale mi się podobają, bo trochę mi przypominają wloty powietrza w muscle carach. Poniżej radio i klimatyzacja, z ich obsługą tutaj nie ma żadnego problemu. Jest także taki pilot, ale albo nie działa, albo nie potrafię go obsłużyć, ale myślę, że w tamtych czasach to fajny akcencik. Mamy tutaj schowek zamykany z uchwytami na kubki. Jest także podłokietnik z taką półeczką oraz schowkiem. Jest jeszcze jeden schowek, czyli pasażera oczywiście. Ten nie posiada zbyt wielu bajerów, jest taki dosyć surowy, średnio pojemny, ale skrywa w sobie napęd do DVD.
Kierownica wielofunkcyjna, skórzana, z obsługą tempomatu. Dosyć nieźle się trzyma, ale po niej najbardziej widać ślady zużycia. Zegary są proste, czytelne, potrafią też wykonać pełen ruch wskazówki, ale wtedy się nie cieszcie. To oznacza, że jest rozładowany akumulator. Wiem, co mówię, doświadczyłem tego na własnej skórze. Miejsca jest tutaj dużo, nad głową spory zapas, na nogi zresztą też. Fotel jest wygodny, siedzi się dobrze, chociaż no, trzymania bocznego to on zbyt dobrego nie ma. W drzwiach taki schowek z miejscem na napój. Zobaczmy jak z tyłu. Z tyłu mamy podłokietnik z uchwytami na kubek. Jest on dosyć wąski, ale za to przyjemny w dotyku i wygodny. Niestety nie ma otworu do bagażnika, ale też nie wymagajmy zbyt dużo. W ogóle trzeba przyznać, że jakość materiałów w tym samochodzie, jakość spasowania jest całkiem niezła. Pamiętajmy, że to jest prawie pełnoletnie auto. Do tego tunel. Niski, wąski, więc spokojnie może siedzieć sobie tutaj trójka osób. No właśnie, bo miejsca nie brakuje ani nad głową, ani na nogi. Jeszcze jedna fajna rzecz, składanie kanapy i to nie byle jaki sposób. Zobaczcie, siedzisko się przesuwa i dzięki temu mamy płaską powierzchnię bagażnika. No właśnie, jak bagażnik, czas sprawdzić. A teraz prezentuję budżetowy system domykania drzwi. Może i głupie, ale działa. Bagażnik 505 litrów, w najmniejszej wersji 490. W środku znajdziemy zaczepy montażowe oraz system składania siedzeń. Wiem, że dzisiaj to może nic specjalnego, ale w tamtych czasach to naprawdę było wow. Zresztą nieważne czy teraz, czy wtedy, jest to po prostu fajna, praktyczna funkcja. Czas na test walizek. Proszę bardzo. Niby niezbyt dużo litrów, ale jednak ustawność fajna i myślę, że bez problemu powinno udać się zamknąć. Udało się. Czas na jazdę próbną. Jeżdżę szóstką z roku 2003, czyli wersji przedliftingowej. Jest ona wyposażona w silnik benzynowy 1.8 o mocy 120 koni mechanicznych. Mam jednak wrażenie, że jest to troszeczkę za mało jak na takie auto, które waży minimalnie około 1500 kg. Zresztą przyspieszenie to 11,2 sekundy do setki, czyli faktycznie chciałoby się więcej. Przy okazji sprawdźmy, jak to wpływa na spalanie. Spójrzcie na tabelę z wynikami naszego testu. Sprawdzamy w mieście, na autostradzie oraz na trasie.
Trzeba jednak przyznać, że ten samochód prowadzi się bardzo dobrze. Układ kierowniczy dobrze oddaje informacje o aucie. Zawieszenie skonstruowane jest tak, że możemy pewnie pokonywać zakręty, ale jednocześnie jedziemy komfortowo. Oczywiście w takich starszych egzemplarzach mogą być jakieś stuki, puki, ale też nie bądźmy przesadnie surowi w ocenie. To zawieszenie uchodzi za bardzo trwałe. Miejmy się jednak na baczności, bo jest to konstrukcja wielowahaczowa, czyli dość skomplikowana, a co za tym idzie, dosyć droga w ewentualnych naprawach. Co do widoczności, nie mam tutaj żadnych zastrzeżeń, wszystko dobrze widać i manewruje się bez większych problemów. Mam jednak zastrzeżenia co do wygłuszenia wnętrza, a właściwie obawy o to, że nasz test głośności może wypaść tutaj niezbyt dobrze. Czas sprawdzić. 90 km na godzinę, no i zobaczmy, co z tego wyniknie. No, nie myliłem się. 62,9, czyli dochodzimy do 63 decybeli. Jak na auto tej klasy to jest bardzo źle. Mogę Wam powiedzieć, że podczas jazdy po autostradzie jest tutaj już naprawdę głośno i nieprzyjemnie. Mazda 6 pierwszej generacji w salonie uchodziła za dosyć drogą, a do tego dobrze trzymała cenę, przez to, że miała dobre opinie. Obecnie zakup szóstki pierwszej generacji, no to już niewielkie kwoty. Na Otomoto można znaleźć ogłoszenia od około 5 do nawet 34 tysięcy złotych. Te najdroższe to wersje MPS, o których więcej już za chwilę, a Wy tradycyjnie możecie sprawdzić pełną listę ogłoszeń, klikając w prawym górnym rogu. W Mazdzie 6 pierwszej generacji można spotkać silnik diesla o pojemności 2.0 i mocy 121 i 136 koni mechanicznych, a po liftingu 121 i 143 konie mechaniczne, ale już w zestawieniu z 6-stopniową skrzynią biegów oraz filtrem DPF. Tutaj jest to szczególnie problematyczne, jeśli będziemy jeździć po mieście i nie wypalimy odpowiednio filtra. Wtedy nadmiar paliwa, który miał służyć do wypalania DPF-a, dostaje się do oleju, powodując podniesienie jego poziomu w misie, a w efekcie rozbieganie, a nawet zatarcie silnika. Jeśli jesteśmy przy problemach tej jednostki, to warto wspomnieć o zatykającym się smoku olejowym, co prowadzi też do zatarcia silnika. Problemy mogą także sprawiać wtryskiwacze Denso, a także uszczelki pod tymi wtryskiwaczami. Ale muszę tutaj stanąć w obronie Mazdy, ponieważ większości tych problemów można uniknąć albo chociaż ograniczyć, odpowiednio dbając o silnik. Wystarczy trzymać się trzech zasad. Po pierwsze, stosować oleje dobrej jakości i odpowiedniej specyfikacji, a do tego zmieniać je najlepiej co 15 tysięcy kilometrów. Po drugie, zawsze zalewać paliwo dobrej jakości. I po trzecie, sprawdzać poziom oleju bardzo często i co jakiś czas wyczyścić smok olejowy.
Co do pozostałych cech tych silników, czyli dynamiki, przyspieszenia czy spalania, nie ma tutaj żadnych zarzutów. Jeśli chcemy jeździć po mieście, to decydujemy się na benzyny. Tutaj pojemności 1.8, 2.0, 2.3, a nawet 3.0. Zakres mocy od 120 do 260 koni mechanicznych. Wszystkie benzyny cieszą się dobrymi opiniami i niezawodnością. Do tego większość jednostek chętnie współpracuje z instalacją LPG. Najmniejsza jednostka 1.8 będzie dobra dla osób, którym się nie spieszy. 2.0 i 2.3 wydają się być optymalne. Jest jeszcze 2.3 z turbodoładowaniem generujące 260 koni mechanicznych. To w wersji specjalnej MPS z napędem na 4 koła. Tutaj frajda największa, ale też największe ryzyko drogich napraw, no i największe spalanie. Z innych spotykanych usterek zdarzają się problemy z elektryką, na przykład elektrycznym sterowaniem szyb. W gamie znalazła się także jednostka V6 o mocy 222 koni mechanicznych, ale to na rynku amerykańskim. Jeśli chodzi o skrzynię biegów, to do wyboru były także automaty 5- i 6-stopniowe. A teraz na podsumowanie tej sekcji silnikowo-usterkowej spójrzmy na tabelę kosztów eksploatacji. Pierwsza z kosztami przeglądu zerowego, który warto zrobić po zakupie auta używanego, nawet jeżeli to jest auto za małe pieniądze i kilkunastoletnie. Druga tabela z poważniejszymi naprawami mechanicznymi i blacharskimi. To w przypadku, kiedy spotka nas jakaś większa usterka albo stłuczka. A teraz czas na nasze tradycyjne podsumowanie. Na początek 3 plusy. Po pierwsze, prowadzenie. Szóstkę prowadzi się pewnie i komfortowo. Po drugie, wyposażenie. Większość egzemplarzy na rynku wtórnym będzie bardzo dobrze wyposażona. I po trzecie, przestrzeń. Nie brakuje jej ani z przodu, ani z tyłu, ani też w bagażniku. Trzy minusy. Po pierwsze, wygłuszenie wnętrza. Na postoju jest cichutko. Przy 90 km na godzinę jest średnio. Przy 140, no niestety to już jest męczarnia. Po drugie, rdza. Wiem, że można chuchać i dmuchać na karoserię, ale bez tego ten model nie radzi sobie z korozją. I po trzecie, diesle wymagające specjalnej uwagi. Bez tego niestety, ale zgodnie ze stereotypami, te silniki po prostu padają. A ja dziękuję Wam za oglądanie. Polecam zostawienie łapki w górę, napisanie komentarza oraz kliknięcie subskrybuj oraz zaznaczenia dzwonka. Wtedy nie przegapicie żadnego naszego filmu, a pojawiają się one co najmniej raz w tygodniu. Do zobaczenia!